E A F C dwadzieścia sześć będzie darmowe. Co prawda jest to śmiała teza, ale w dzisiejszym filmie pokażę wam ciąg przyczynowo-skutkowy, który może oznaczać właśnie takie posunięcie ze strony E A. Nie jest niespodzianką to, że E A główne zyski czerpie z Ultimate Team. Żeby wam w ogóle pokazać, jaka to jest skala pieniędzy, no to na swoich grach E A od dwa tysiące dwudziestego do dwudziestego pierwszego roku zarobiło ponad półtorej miliarda dolarów. Natomiast na samych usługach na żywo i innych zarobili cztery miliardy dolarów. W tym prawie połowa to jest Ultimate Team w grach E A F C, Madden, N F L. Rozumiecie to? E A zarabia więcej z mikropłatności w Ultimate Team niż na sprzedaży wszystkich, absolutnie wszystkich swoich produkcji. Przynajmniej tak było, jeśli chodzi o raport z dwa tysiące dwudziestego roku. Ale pójdźmy teraz troszkę dalej na osi czasu. W grze E A F C dwadzieścia cztery w pierwszym tygodniu, który był jeszcze przedpremierowy, E A zarobiło z Ultimate Team sześćset osiemdziesiąt milionów dolarów. sześćset osiemdziesiąt milionów dolarów w grze, która jeszcze wtedy nie miała nawet swojej premiery. Musicie przyznać, że są to przeogromne kwoty, z których E A na pewno nie zrezygnuje. Ale teraz pomyślcie logicznie, skoro największe przychody tej firmy są z trybów Ultimate Team, nie z samej sprzedaży gier, w tym też właśnie E A F C, to czemu nie dążą do tego, żeby zmaksymalizować zyski właśnie z Ultimate Team, czyli ze wszystkich mikropłatności, które w nim są, a zmniejszyć cenę E A F C? A ja wam teraz powiem, że E A dokładnie taki ma plan i do tego dąży w ostatnich latach. Przeanalizujmy sobie teraz działania Electronic Arts krok po kroku, które mogą właśnie o tym świadczyć. Przypomnijcie sobie, jak jeszcze z pięć sześć lat temu wyglądał Ultimate Team. Złote karty były grywalne dość długo. Teraz złote karty są grywalne tydzień. Dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, bo E A co tydzień wypuszcza nowy event, co tydzień wypuszcza nowe paczki w sklepie i co tydzień trzepią na tym dobrą kasę. Kiedyś paczka za sto tysięcy to było coś wow. Paczka Ultimate za sto dwadzieścia pięć tysięcy to już w ogóle był kosmos. A teraz paczki za pół miliona co tydzień w sklepie. Jak macie kasę, to sobie otwierajcie. Kiedyś jak trafiłeś dobrą kartę, to grałeś nią dosłownie do końca gry. Teraz, gdy trafisz kogoś dobrego, to on za tydzień spada o milion z ceną i jest już w zasadzie mało grywalny. Zobaczcie również, jak ta firma próbuje robić z klubu graczy niewymienne wysypiska. Praktycznie codziennie jakiś pik kampanii, paczka z ikoną, paczka z hero, paczki niewymienne za mistrzostwa, paczki niewymienne za rivals, paczki niewymienne w zadaniach. I dlaczego tak jest? Bo w interesie E A nie jest to, żebyś miał wymienne karty i dużo końców. W interesie E A jest to, żebyś miał w miarę dobre karty, ale niewymienne, po to właśnie, że jak za tydzień ta karta będzie już mało grywalna, bo będzie masa innych lepszych kart na tą pozycję, to żebyś wydał pieniądze na F C Pointsy, żeby trafił właśnie lepszego zamiennika. Żeby jeszcze bardziej pogłębić różnicę między dobrą kartą a słabą kartą, kanadyjska firma wprowadziła w poprzedniej edycji playstyle. Teraz nie wystarczy, żeby karta miała dobre statystyki, dobre gwiazdki sztuczek i słabszej nogi. Teraz taka karta musi mieć jeszcze dobre playstyle.
Pójdźmy jeszcze krok dalej. Zobaczcie, co się dzieje w najnowszej edycji F C dwadzieścia pięć. Teraz karta nie może mieć już tylko dobrych statystyk, dobrych playstyli, musi mieć też dobre role, bo co z tego, jak ma dobre statystyki i dobre playstyle, jak bez roli nie będzie wiedziała, jak się poruszać na boisku. E A co roku powolutku, pomalutku dokłada kolejne elementy mające na celu maksymalizację zysków z Ultimate Team. Ale na samych paczkach E A nie chce zakończyć. Zobaczcie sam koncept ewolucji. Robimy z karty wymiennej lub z niewymiennej kartę lepszą, ale niewymienną. To się łączy z moimi poprzednimi słowami, kiedy mówiłem, że E A zależy na tym, żeby gracze mieli jak najwięcej niewymiennych kart. Powiem więcej, tryb ewolucji to jest kolejny tryb, który jest nakierowany na trzepanie kasy. Bo skoro nie masz ani coinsów, ani niewymiennych kart, które mogłeś sprzedać, to jak zrobić ewolucję za pięćset tysięcy? Najprostszym rozwiązaniem jest kupić F C Points i dokładnie o to E A chodziło. Dodatkowo to, co jeszcze niedawno wprowadzili, czyli kosmetyczne ewolucje. Zobaczcie, że one też są płatne w dużej większości. Ktoś może powiedzieć, że w każdej grze mamy jakieś skiny i tak dalej, no ale nigdy czegoś takiego w Ultimate Team nie było. Natomiast w tym roku jest. Pójdę jeszcze krok dalej, żebyście zobaczyli, jak E A krok po kroczku każdy osobny mały fragmencik gry zmienia w pay to win. Hybrydy ligowe. Kiedyś były wymienne, teraz są oczywiście niewymienne. Jeszcze niedawno w nagrodach za Rivals mieliśmy wybór. Paczki wymienne, bądź paczki niewymienne lub same coinsy. Teraz nie ma tego wyboru, jest jeden konkretny zestaw paczek dla konkretnej ligi, dla każdego gracza. Kiedyś na otwarcie paczki z ikoną czekało się z niecierpliwością, teraz otwierasz to praktycznie co dwa trzy dni i z każdej wylatuje ci niewymienny syf. Te wszystkie przykłady łączy jedno: brak rynku transferowego. Zobaczcie tylko na swoje składy i napiszcie w komentarzu szczerze, ile w waszych składach jest wymiennych kart kupionych z rynku. Jestem przekonany, że w większości odpowiedź brzmi zero, może jedna, no może dwie, a już w skrajnych przypadkach trzy. Masz po prostu grać czym trafisz i systematycznie tydzień po tygodniu kupować kolejne paczki, trafiać lepsze karty, które za chwilę i tak będą niegrywalne. Nie ma tutaj miejsca na rynek transferowy, także nie dziwię się, jeśli w kolejnej edycji lub jeszcze następnej E A usunie całkowicie rynek transferowy z gry. Jeśli tak by się stało, E A osiągnęłoby swój cel, o którym wcześniej mówiłem, czyli maksymalizację zysków za Ultimate Team, w związku z tym mogliby zrobić grę darmową. Oczywiście darmową w teorii, bo mógłbyś sobie ją za darmo pobrać, ale żeby rywalizować z innymi na jakimś sensownym poziomie, to i tak byś musiał wydać na F C Pointsy, do czego byłbyś bardziej skłonny, nie wydając już wcześniej na grę pięćset złotych. E A dostrzegło to już lata temu, dlatego właśnie rok po roku wprowadzają małe zmiany, mające na celu finalnie usunąć z Ultimate Team rynek transferowy i zrobić z gry darmówkę. Jest to śmiała teoria, ale jak widzicie ma swoje logiczne uzasadnienie. Na koniec małe zadanie dla was. Chciałbym, żebyście zrobili swój własny rachunek sumienia i w komentarzu napisali, ile pieniędzy wydaliście na Ultimate Team.